5 lipca, w rocznicę ustanowienia polskiej administracji w mieście, Szczecin obchodzi swoje urodziny. 68 lat temu, w 1945 roku, uzyskał polskie prawa miejskie. No i aby każdy mógł świętować urodziny miasta, obchodzimy je dzisiaj, 6 lipca w sobotę, w dzień wolny od pracy.
5 lipca jest tą datą radosną, datą przejęcia administracji przez prezydenta Piotra Zarembę. To 68 lat temu Szczecin już na stałe stał się polskim miastem. Rozpoczęła się jego odbudowa, odbudowa z wielkich zniszczeń i gruzów. Życzę Państwu udanego popołudnia, życzę smacznego i za chwilę zapraszam na torta. Mam nadzieję, że dla wszystkich wystarczy. Wszystkiego dobrego. Dla Ciebie. Smacznego Ci życzymy.
Najlepszego.
Jak się nazywasz?
Kuba.
Jak smakuje tort?
Pysznie.
Szczecinowi z okazji jego urodzin.
Wszystkiego najlepszego.
Ile masz lat?
5.
Jak się panu podoba impreza?
Bardzo w porządku jest, okej. Myślę, że takie imprezy powinny być więcej w Szczecinie, bo to się człowiek integruje, spotyka się, jest okazja, żeby się ze znajomymi spotkać, no i tak ogólnie jest fajnie, nie?
Synek panu oddał kawałek torta?
Tak, bardzo pyszny był, także fajna impreza po prostu, no.
Co pan by życzył Szczecinowi z okazji urodzin miasta?
No myślę, żeby tak dalej się promował Szczecin, jak się promuje do tej pory, nie? I po prostu, no, żeby, no, rozwijał się dalej, no, tak jak się rozwija.